Hej siemaneczko, witajcie, z tej strony Gileon i witam dzisiaj w sklepie czternastego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. No i co, Billie Eilish nadal w sklepie, itemy Billie Eilish to samo, My Hero Academia nadal w sklepie, powrócił Terminator, zestaw F N C S-owy to samo, zestaw F N C S-owy z sezonu pierwszego nadal w sklepie, Odyseja za tysiąc pięćset, Klinga Wieków za osiemset, Astra za tysiąc pięćset, Gluciarz za tysiąc pięćset, Przytulna paszcza za tysiąc dwieście, Operator za tysiąc dwieście, zestaw opiekuńcza Zenko za tysiąc pięćset, Himiko pięcioogoniasta za tysiąc dwieście, Pazury Kitsune za osiemset, Obrończyni klanu Lisa za trzysta, zestaw wojowniczka losu za tysiąc pięćset, Wyzwanie za pięćset, Nóż do filetowania leszczy za osiemset, Mistrzyni Maki za tysiąc dwieście, Mistrz Sushi za tysiąc dwieście, Bagienny Rycerz za osiemset, Wojak za osiemset, Pakiet zadaniowy Super Seusza nadal w sklepie, Gwiezdne Wojny to samo, zestaw Złoty Król za trzy tysiące trzysta, mi tyle pokazuje, bo on cały zestaw, a normalnie ten zestaw, jeśli nie macie żadnego itema, kosztuje dwa i pół tysiąca. Midas triumfujący za dwa tysiące, Złoty Dotyk za osiemset, Złote Wywyższenie za pięćset, zestaw Milczenie jest złotem za tysiąc siedemset, mi tyle pokazuje, bo on cały zestaw, a normalnie ten zestaw, jeśli nie macie żadnego itema, kosztuje tysiąc czterysta. Dynamiczna cisza za tysiąc dwieście, Rufus za tysiąc dwieście, Ciche żądło za pięćset, Śmietnikowy smagacz za osiemset, Dopalacz Synthwave nadal w sklepie, Szybkość samemu to samo, Koło turbina nadal w sklepie, Centio to samo, zestaw rozpraszacza nadal w sklepie, Bestialska gama to samo, Starożytny bas artefakt nadal w sklepie, ścieżki jamowe to samo. No i co, jeśli sklep wam się podobał, to pamiętajcie, subzonę, łapka w górę, kod G G Leon w sklepie, a się z wami żegnam, siemneczko.